Siema. Na początku chciałem wam powiedzieć, że zostały wybrane nowe rady domów studenckich, także jeżeli chodzi o wejściówki, to już wydają właśnie władze tych rad. Dlatego możecie się tam udać do każdego akademika, a na pewno je otrzymacie. Kolejną sprawą jest koncert, który się odbędzie tutaj 10 grudnia w ramach kulturaliów naszych studenckich. Będzie to koncert jedyny, niepowtarzalny, a jego główną gwiazdą będzie tede, dlatego wszystkich gorąco zapraszam. Wejściówki można odebrać w biurze samorządu. Na początku mogą je otrzymać osoby ubezpieczone naszym ubezpieczeniem studenckim. Dopiero później, jeżeli jeszcze będą do wydania jakieś, które nam zostaną, wtedy możemy wydawać je innym osobom. Każda osoba może otrzymać dwie wejściówki dla dwóch osób. No i po koncercie oczywiście after w klubie studenckim Sina, jedynym niepowtarzalnym, gdzie są najlepsze imprezy i bardzo się będziemy cieszyć, jeżeli tam z nami się udacie. Pozdro! Ej, a ten koncert to w ramach czego jest?
W ramach kulturaliów.
No tak. Attention, garçon. Będzie jechane. A, E, I, O, U, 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 I, O. Jestem gotowy?